Górę! Na raz, dwa, trzy, teraz! Teraz uwaga, cały Sosnowiec niech się trzęsie! Wszyscy skaczemy do góry! Raz, dwa, trzy! Jump, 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 jump! Put your hands up, put your hands up!
Ha, ha, ha.
I co? I step by step
I już po kroku będziecie wszyscy w szoku, jak jedno lato w roku ja raz zatańczyć chcę.
Ajej.
Widzę, jak skaczecie, jak nieba dotknąć chcecie, przynajmniej wy umiecie, proszę.
Górę, górę, górę! Jak zrobić krok do przodu, jak wyskok z pół obrotu, salon z tyłu czy z przodu, no i pobujać się, bo taniec to jest siła. Raz kobieta mi się śniła, co pięknie zatańczyła, a ze mnie śmiała się. Górę! Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się. Przed wami dziewczyny, składa się beton, akrobacja. Beton, pokaż, jak się robi salto, co? Uwaga, dziewczyny robią wielki hałas, a beton robi to. Raz, dwa, trzy, osiem. Tik, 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 to!
Powoli kumam czacze, być może zakozaczę, już prawie dobrze skaczę, jak bałwan ruszam się, patrzycie na mnie z boku, jak na rozmowy w toku, być może już
Wielki hałas, wszyscy, wszyscy, wszyscy!
I
wy mi pomożecie, czasem uśmiechniecie, jak papier w toalecie, będę kręcił się. Wiedziałem już, że mogę, lecz połamałem nogę, wszedłem na nową drogę, będę trenował jogę. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Bujaj się!
Ha, ha, ha.
Słuchajcie, kochani Sosnowiczanie, podnieście prawą rękę do góry!
Cały Sosnowiec zaciska pięść.
Zaciśnijcie pięść.
Całe siły.
I lecimy prosto do słońca, prosto do nieba. 1, 2, 3. W górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę i górę. W górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę i górę. Skaczemy do góry!
Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się.
Ja bujam się, bujam się! Dziewczyny, przed wami nasi łowcy! Przed wami Dominik, zróbcie Dla niego wielki hałas, Dominik! Dajesz, Domin, dajesz! Wow!
Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się.
I teraz wy bardzo głośno z nami. Uwaga i... Bo ja...
Rewelacyjnie!
Wielki